Ale
Robię mapę strumienia wartości, wyniki biorę.
jak zamierzasz podejść do tego tematu?
No, bardzo prosto, tak jak zwykle, nie?
Jak chciałbyś go zrealizować?
To zobaczysz na kolejnym slajdzie.
Mhm. Tak jak zwykle, to znaczy jak?
Biorę dane, bierzemy BOMA, bierzemy marszruty, różne inne informacje z przeszłości, tworzymy sobie mapę, czasami to jest taka wielka, jak to, co widać tutaj u góry, jeśli mamy bardzo złożony proces.
Mhm.
Podsumowujemy, widzimy, ile maszyn jest potrzebne, jaki będzie całkowity poziom jakości, ile to wyjdzie, kilka scenariuszy, ewentualnie analizujemy pesymistyczny, optymistyczny i standardowy i potem jak to wszystko będziemy mieli zebrane, tworzymy sobie layout, siadamy z utrzymaniem ruchu, siadamy z procesowcami, z produkcją, układamy to wszystko, żeby to tam się zmieściło w zakładzie. Jak mamy czas jeszcze, robimy sobie mock-upy, żeby można było zobaczyć, czy to właściwie ma szansę zadziałać, a potem, no cóż, lista i ogień.
Wiesz co, no to wszystko brzmi sensownie, natomiast wydaje mi się, że brakuje mi tam jednego istotnego elementu. Powiedz mi tylko jeszcze, czy takie podejście, taka metodologia, z twojego doświadczenia, czy pojawiają się gdzieś problemy, czy to wszystko działa?
No działa. No to zwłaszcza na początku, wiesz, no my jak my robimy plany, no to one działają.
Zwłaszcza na początku.
No czasami otrzymywaliśmy głosy, to produkcja się na nas denerwowała, bo jak oni mają KPI do realizacji, jak już wzrosły te zamówienia do poziomu takiego wysokiego, to mówią, że się nie wyrabiają, że mają źle zaprojektowany proces. Jak to źle? To wszystko wychodzi z danych i to powinno działać.
A no widzisz, właśnie. Czyli to jest ich wina, nie wina analizy.
No oczywiście, że nie nasza, oni sobie nie radzą.
A ja uważam, że jest nieco inaczej. Jeżeli coś nie działa po uruchomieniu bądź w trakcie uruchomienia, może należałoby się zastanowić, że na etapie analizy coś było nie tak, bądź mogłoby być lepiej zrealizowane.
No co masz na myśli?
To, co chcę Ci powiedzieć, to oczywiście ja nie neguję tego Twojego podejścia. Layout, mock-up, analiza statyczna, przygotowanie procesów w Excelu, przygotowanie organizacji produkcji, to wszystko jest jak najbardziej ok i jest przydatne, natomiast Chcę Ci zaproponować to, aby dołożyć do całego tego procesu jeszcze model dynamiczny.
Mhm.
Przygotowanie modelu symulacyjnego, który jest dynamiczną analizą uwzględniającą zmienność i przypadkowość procesu. Zobacz, to, co Ty sugerujesz, czyli zbierz dane, przeprowadź statyczną analizę, oceń wyniki, to jest to konwencjonalne podejście. Natomiast ono nie uwzględnia tej dynamiki procesu oraz złożonych zależności pomiędzy Twoimi obiektami, pomiędzy Twoimi częściami Twojego procesu. Właśnie to wszystko może być uwzględnione w takim modelu symulacyjnym. Możesz, oczywiście te Twoje dane są wsadem do tego modelu, natomiast w nim możesz analizować proces, przeprowadzać eksperymenty oraz realizować wiele scenariuszy.
Mhm. Mhm. A co masz konkretnie na myśli? Możesz mi coś pokazać?
Zobacz. Przygotowałem dla Ciebie kilka przykładów, w których każdy z nich pokazuje nieco inną formę wykorzystania takiego modelu. Ale co je łączy? Łączy je to, że w żadnym z nich nie jesteś w stanie tego zastąpić statyczną analizą. Zobacz. Zacznijmy od kwestii skalowania zasobów. Przygotowując taki model symulacyjny, wsadem dla niego jest to, o czym Ty mówiłeś, czyli ten layout, czyli ta analiza statyczna, ten BOM.
Mhm.
To wszystko jest wsadem do takiego modelu symulacyjnego. To, co widzimy tutaj, to jest odzwierciedlenie Twojego layoutu. Mamy tutaj dwa obszary produkcyjne, na górze i na dole. Każdy z nich jest zwizualizowany również na wykresie, a dokładnie to, ile produktów, półproduktów generuje każdy z tych obszarów. Tutaj mamy w lewym górnym rogu mamy skumulowaną liczbę wyprodukowanych półproduktów. Co możemy zrobić? Jeżeli ty, przygotowując taką analizę statyczną, oczywiście skalujesz zasoby, obliczasz sobie, estymujesz, ile potrzebujesz maszyn, ile potrzebujesz miejsc składowych, jakiej pojemności bufory są ci niezbędne. Natomiast jeżeli pojawi się pytanie, a co by było, gdyby nam zapotrzebowanie na produkcję znacząco spadło? A co by było, gdybyśmy mieli problemy z obsadą stanowisk? Wszystko to możesz sobie bardzo szybko zweryfikować w takim modelu. Zobacz, w tym przypadku wyłączyliśmy, jednym kliknięciem jesteśmy w stanie wyłączyć jeden z obszarów. Dzięki temu od razu widzimy, jak zmienia się sytuacja i jaki to ma wpływ na cały proces. Na tym wykresie, nie wiem, czy to dobrze widać, ale w tym przypadku ta skumulowana liczba już nie rośnie. Ona jest stała, przez co widzimy, że ten obszar dolny nie produkuje. Możemy bardzo szybko zweryfikować, jaki to ma wpływ na Twoje wskaźniki całego systemu oraz na pozostałe obszary, na transport.
Daje Ci to środowisko do sprawnego i wiarygodnego eksperymentowania.
Mhm.
To nie wszystko. Mówiłeś o layoutie.
Tak.
Oczywiście layout jak najbardziej trzeba przygotować. Trzeba go narysować, jego wstępną wersję trzeba opracować na podstawie poziomu automatyzacji, zakładanej obsady. Natomiast mając tę wstępną wersję layoutu, wprowadzając ją do modelu, opracowując zależności, jesteśmy bardzo szybko w stanie weryfikować wpływ na modyfikację, wpływ modyfikacji poszczególnych obszarów layoutu. Budujemy modele w podejściu metodologii modułowej, gdzie poszczególne obszary stanowią zamkniętą część, są logicznie połączone z pozostałymi częściami takiego systemu. Widzimy, możemy szybko zduplikować poszczególne obszary, połączyć je systemem transportowym oraz logiką i dzięki temu otrzymujemy natychmiastowe informacje o tym, jaki to ma wpływ. Ponieważ musimy być świadomi tego, że zwiększając poszczególne zasoby, nasze wskaźniki nie zawsze odpowiadają liniowo na te zmiany.
Mhm.
Dzięki temu możemy to bardzo szybko zmierzyć, nie tylko zobaczyć, ale i zmierzyć. Jeśli mówimy już o skalowaniu zasobów, o layoutie, no nie sposób nie wspomnieć o zapotrzebowaniu na liczbę operatorów.
No tak.
Mając, powiedzmy, nie w pełni zautomatyzowany system, kluczową rolę odgrywają tutaj operatorzy na takiej linii czy w gnieździe produkcyjnym. Na tym filmie widzimy ten sam system. W górnej części natomiast mamy 9 operatorów, w dolnej części mamy tylko dwóch.
Mhm.
Ten z 9 operatorami, oni obsługują stację, są odpowiedzialni za usuwanie awarii. Na wykresie w prawym górnym rogu, zobacz, każda stacja ma zwizualizowany odsetek procentowy awarii, czyli te zielone słupki to jest czas, kiedy stacja produkuje, te szare, kiedy czeka, a te czerwone to jest awaria, to znaczy mamy uwzględnioną zmienność w takim procesie, przypadkowość.
To jest to coś, nie? Mhm.
Każdy proces charakteryzuje się awaryjnością. Kiedy mamy awarię, pracownik jest odpowiedzialny za usunięcie tej awarii. Jeżeli mamy ich 9, część z nich obsługuje stację, część z nich je naprawia, ten czas reakcji jest w miarę szybki. Jeżeli mamy tylko dwóch, zobacz, w tych czterech pierwszych stacjach już widzimy, że ten odsetek czasu, kiedy stacja jest w czasie awarii, jest znacznie, znacznie większy.
Mhm.
W Excelu tego nie porównasz, w Excelu tego nie sprawdzisz. Możesz uwzględnić,
Plus minus jest, nie?
no plus minus, weźmiesz sobie średnią, sprawdzisz sobie, jaki może mieć ogólny czas cyklu ta stacja, uwzględniając średnią awaryjność, ale nie uwzględnisz tego, że jeżeli masz dwóch operatorów, dwóch, trzech, pięciu i w jednym czasie będziesz miał awarię na kilku obszarach, jak podzielić tych operatorów i nie uwzględnisz tych złożonych zależności pomiędzy nimi.
Mhm. Mhm.
W modelu jesteś w stanie to nie tylko zobaczyć, jesteś w stanie to zmierzyć.
Okej.
Ponieważ model to nie tylko strefa, to nie tylko ta warstwa wizualna. To, co widzimy, oczywiście jest bardzo pomocne do analizy, do walidacji takiego modelu. Natomiast to, co jest najważniejsze w modelu symulacyjnym, to jest ten model danych. Za każdym modelem stoją dane wejściowe, analiza, którą realizuje taki model i dane wyjściowe, które taki model generuje. To, co tutaj widzisz, to, co tutaj Państwo widzą, to są wyniki z przeprowadzanych eksperymentów. Jesteśmy w stanie, w tym przypadku realizowaliśmy kilkanaście eksperymentów w danym systemie. To znaczy dany eksperyment? Eksperyment to jest zmiana pewnych parametrów procesu. Możemy zmienić czas cyklu poszczególnych stacji, pojemność buforową, możemy zmienić dostępność i dzięki temu otrzymujemy informacje wyjściowe, takie jak przepustowość, poziom zapełnienia buforów. Możemy również modyfikować awaryjność i widzimy, jak się nam kształtuje całkowita liczba awarii w danym horyzoncie czasowym. Pozwala nam to na szybką, szybką weryfikację poszczególnych scenariuszy.
Mhm. Hej. Ciekawe, tylko coś mi powiedz więcej, nie?
Widzę, że nie do końca to do Ciebie przemawia.
Po co ja miałbym to w ogóle robić jeszcze?
Powiem tak, za każdym projektem oczywiście stoją pieniądze i czas. No to jest naturalne. Podchodząc do pewnego procesu inwestycyjnego, moglibyśmy go podzielić na takie trzy główne etapy, gdzie mamy ten etap początkowy, czyli analiza, koncepcja, następnie większy etap planowania, gdzie mamy dość wyraźny ramp-up tych kosztów oraz finalną fazę uruchomienia.
Tutaj Murphy się budzi, nie?
Proszę?
Murphy się tutaj budzi. Nam dokłada.
No, troszkę tak. Porównując takie konwencjonalne podejście z podejściem wspieranym symulacją i porównując koszty, widzimy, że już na etapie planowania i uruchomienia całkowite poniesione koszty są niższe.
Mhm.
Oczywiście to nie jest nasz wymysł, to co tutaj widzimy, to jest analiza przeprowadzona przez VDI, czyli Związek Inżynierów Niemieckich, na podstawie wielu, wielu projektów, zrealizowanych projektów wspieranych symulacją. Oczywiście są pewne koszty, które są niezależne od symulacji, to jest naturalne. Natomiast te inwestycje, ten nieco wyższy koszt, który ponosimy na początku, w tej analizie koncepcyjnej, on się nam bardzo szybko zwraca już na etapie planowania i uruchomienia. Mało tego, jesteśmy w stanie skrócić czas planowania, finalnej fazy planowania i dzięki temu wcześniej rozpocząć uruchomienie i skrócić to uruchomienie, więc zyskujemy nie tylko pieniądze, ale i czas.
Mhm. Mhm.
Okej, a jakbyś mi to przełożył, te suche dane na taki bardziej ludzki język.
Tak na ludzki język. Na ludzki język to trochę wygląda jak z zakupem samochodu. Jeżeli kupujesz samochód, chcesz go zobaczyć, chcesz do niego wsiąść i przede wszystkim chcesz się nim przejechać. Jeżeli podejmujesz proces inwestycyjny zakupu, modernizacji gniazda, linii, systemu, model symulacyjny to jest taka jazda próbna. To jest zweryfikowanie tego, jak ten system faktycznie działa, jak on w cudzysłowie jeździ.
Mhm. To mi trochę przypomina samolot, nie? To dobrze?
No, z samolotem też, można to też odnieść do...
Bo tak jak trenowani są piloci, to oni najpierw siedzą w symulatorze, muszą tam x godzin przepracować i dopiero później mogą latać.
Dokładnie tak, no, wyobraź sobie, gdybyśmy szkolili pilotów na prawdziwych samolotach, takich jeszcze niedoświadczonych.
Mhm. Okej.
No podejrzewam, że mielibyśmy katastrofę za katastrofą.
Mhm. A co jeszcze z tego możemy wyciągnąć?
Nie. Myślę, że co ważne w tego typu podejściu, to jest to, że mamy możliwość iteracyjnego poprawiania, usprawniania tego procesu. Co to znaczy? Jeżeli współpracujemy z takim modelem symulacyjnym, widzimy od razu, jakich efektów, jakiej produktywności, jakiej efektywności tego procesu możemy się spodziewać. Dzięki temu wprowadzamy zmiany dużo wcześniej, niż zrobilibyśmy to w klasycznym podejściu, ponieważ w klasycznym podejściu dopiero gdzieś na etapie uruchomienia widzimy pewne niedociągnięcia, pewne problemy, które wtedy korygujemy.
Mhm.
My korygujemy to znacznie wcześniej. Mało tego, taki model, który jest przygotowany w procesie inwestycyjnym, mamy już uruchomiony system, co się z nim dzieje dalej? My go nie wyrzucamy do kosza.
Mhm.
Ten model nadal jest, ponieważ nasz system, czy też system logistyczny, produkcyjny, jakikolwiek w zasadzie, on się musi mierzyć z ciągłymi zmianami. No, nie jest tak, że to sobie funkcjonuje, żyje sobie swoim życiem. Mamy zmiany zapotrzebowania, zmiany popytu, zmienisz swój miks produkcyjny, zmieni ci się zapotrzebowanie produkcyjne, liczba operatorów, będziesz chciał wprowadzić modyfikację layoutu. To wszystko możesz uprzednio zrobić, przetestować w takim modelu. On daje ci tak naprawdę narzędzie prognostyczne do realizacji twoich oczekiwań co do funkcjonowania tego systemu.
Mhm. I chcesz mi powiedzieć, że ja mogę sobie, nie wiem, przewidywać przyszłość?
Może nie przewidywać, ale prognozować.
Okej.
To tak jak z prognozą pogody. No ona nie jest przewidywalna, ale można ją estymować i prognozować.
Mhm.
Troszkę jak w tym modelu. Można to robić naprawdę w różnym horyzoncie czasowym, od krótkookresowego, kilkudniowego, tygodniowego, ale poprzez miesięczny czy nawet kilkuletni.
Wygląda fajnie, Marek, nie? To tak poszerzyło trochę moje horyzonty, nie? Widzę, że już te wady z Excela, że to korzystanie na średnich, no to tutaj to można to zobaczyć, nie? Ale jak to ja mam zrobić? Ja nie mam tych umiejętności.
To nie jest problem, ponieważ to, o czym ty mówiłeś, o tych danych, o analizie statycznej, to jest wystarczający wsad, aby przygotować taki model symulacyjny. Potrzebujemy layout, potrzebujemy organizacji pracy, potrzebujemy czasy cyklu, potrzebujemy zakładaną awaryjność. To wszystko tym wszystkim możemy zasilić taki model i pracować z tym dalej.
Tutaj zakończymy trochę tą scenkę, która jest taką sytuacją, występuje w 50 do 80% zakładów, to takie tradycyjne bardzo podejście. My, znając tę sytuację, wychodzimy naprzeciw oczekiwaniom i tym potrzebom, które są, bo wiemy, zebraliśmy trochę lat doświadczenia i wiemy, że to nie jest zawsze tak wszystko różowe później po wdrożeniu i chcemy pomagać firmom w tym, aby te problemy rozwiązywać zawczasu. Dlatego tak zajmujemy się symulacjami przepływu materiałów Digital Twinem.
Jednocześnie istotne jest to, że to, co oferujemy, to nie jest tylko ta sama symulacja, to nie jest tylko Digital Twin, to jest wsparcie projektowe od początku projektu przez proces jego realizacji aż do finalizacji.
Pomagamy też zakładom przy transferach linii, bo wiemy, że to jest mozolny proces i często to różne przypadki się zdarzają trudne.
I to wszystko jest w zasadzie częścią zarządzania całym procesem, czyli od jego projektowania, analizy, poprzez uruchomienie i finalizację oraz później opiekę nad cyklem życia tego projektu. A wszystko po to, żeby redukować koszty, no i poprawiać wydajność.
Tak, a żeby to nie było przypadkowe, to my mamy swój ściśle określony system, kroki, które przyspieszają ten cały proces i tak naprawdę można to odnieść do dwóch takich strumieni. Strumienia greenfieldowego, gdzie projektujemy nowe rozwiązanie, nowy zakład, nową linię, zaczynamy od zera i projekt symulacyjny, który dotyczy tak naprawdę projektów greenfieldowych, kiedy coś istnieje. W pierwszym przypadku tworzymy symulację nowego rozwiązania, gdzie zaczynamy od tych surowych danych inżynierskich, marszruty i tak dalej i budujemy ten model, tak jak tutaj opowiadaliśmy o tym. W sytuacji, kiedy mamy już istniejącą linię, ktoś planuje wprowadzić zmianę albo rzeczywiście zweryfikować, dlaczego te problemy występują, czemu my ich nie widzimy na co dzień i co możemy z tym zrobić, tworzymy taką symulację sytuacyjną.
No i ta symulacja sytuacyjna jest częścią tego cyfrowego bliźniaka, czyli Digital Twin, czyli to, co opisywaliśmy tutaj, model, który wspomaga proces inwestycyjny, ale później również jest narzędziem dla nas, dla prognozowania potencjalnych zmian czy modyfikacji.
Bo można go spiąć z systemami EMS, MES, można go spiąć z systemami SCADA, bezpośrednio z maszyn, nawet ściągać informacje i też pokazywać rzeczywistą sytuację, która istnieje, albo korzystać z tych danych, plus do tego plany na przyszłość. I tak jak było przedstawione na wcześniejszym slajdzie, pokazywać, co z tego wyjdzie.
Myślę, że na tym zakończymy część merytoryczną. Jeszcze gwoli przedstawienia się chcielibyśmy Przedstawić nasz zespół. Tomek, menadżer z wieloletnim doświadczeniem budowanym w projektach krajowych i zagranicznych, specjalizuje się w procesach produkcyjnych i przepływie materiałowym.
Marek, wieloletni specjalista, jeżeli chodzi o tematy symulacji i przepływu materiałów zarówno w Polsce, jak i za granicą na terenie Europy, jak i dalej.
Jest z nami również Jarek, project manager specjalizujący się <clears throat> w projektach obejmujących symulacje oraz projektów inwestycyjnych i doskonalających.
Wczoraj na stanowisku mieliście okazję jeszcze poznać jednego naszego kolegę i mamy jeszcze kilka osób w naszym zespole, z którymi współpracujemy po to, aby właśnie te różne aspekty, różne punkty widzenia można było połączyć ze sobą i żeby to doświadczenie, którym dysponujemy, nie było tylko i wyłącznie tematyką związaną z symulacją, ale tym, żeby naprawdę do firmy podejść i do tematów holistycznie, całościowo.
Mamy nadzieję, że tą krótką dyskusją, ale mamy nadzieję, że esencjonalną, wzbudziliśmy Państwa zainteresowanie, no i pojawiły się w Państwa głowach pytania, na które bardzo chętnie odpowiemy. A zaraz po sesji AMA zapraszamy do naszego stanowiska kuluarowego, gdzie przygotowaliśmy dla Państwa więcej szczegółów dotyczących symulacji i optymalizacji procesu.
Także jesteśmy do Państwa dyspozycji.
Czy są jakieś pytania? Nie widzimy pytań, tak?
Takie pytanie w praktyce, jakbyśmy chcieli wejść takie rozwiązanie, ile czasu przeciętnie, no bo to wiadomo, że zależy od wielu czynników, trwa załadowanie danych, jak i rozpoczęcie tej pracy?
Z doświadczenia.
To symulację, załóżmy, buduję nową fabrykę, ile czasu muszę?
Mhm. Oczywiście, tak jak Pan powiedział, no to wszystko zależy od skali, prawda? Ale zakładając, że jest to system produkcyjny średniej wielkości, linia produkcyjna, no to jest to tak zbudowanie modelu symulacyjnego, to znaczy przygotowanie go, załadowanie danych, analiza, budowa modelu, później walidacja, ponieważ każdy model walidujemy wspólnie z klientem, no to to jest od kilku do kilkunastu dni. Tylko że istotne jest w tym wszystkim to, że z naszego punktu widzenia, to znaczy to wsparcie projektowe dotyczące budowy modelu symulacyjnego opiera się na ciągłej współpracy z klientem. Od samego początku, kiedy dostajemy dane, analizujemy je, kiedy budujemy model, jest to w ciągłej współpracy z klientem, gdzie otrzymujemy nieustanną informację zwrotną. Później w etapie walidacji takiego modelu weryfikujemy, czy taki model działa zgodnie z założeniami procesowymi, czy przepływ jest odzwierciedlony tak, jak należy, czy parametryzacja całego procesu jest właściwa, a dopiero później przechodzimy do etapu eksperymentowania, gdzie mając taki sprawdzony model, że wiemy, ok, on działa tak, jak sobie założyliśmy, dopiero wtedy możemy podjąć tę fazę eksperymentowania, gdzie weryfikujemy pewne zmiany i badamy, jaki one mają wpływ na cały system.
Ja bym jeszcze tutaj dodał do Marka temat rozwinął bardziej. Dużo zależy też od poziomu graficznego, jaki chcemy uzyskać i ilości elementów, bo często wystarcza nam taki podstawowy poziom graficzny, gdzie to mamy logiczny przepływ zademonstrowany, plus tam jakieś odległości.
Tak.
Nie potrzebujemy budować tego estetycznie ładnego modelu 3D. To są różne przyczyny na ten temat i to może też skrócić troszeczkę cały ten proces.
Ale rozumiem, że jakby umowa jest taka, że nie dostajemy tylko software'u i sami sobie radźcie, tylko
Nie.
Nie, nie, nie.
całościowo jakby Państwa firma od początku do końca to projektuje, stawia dane, że tu warto zrobić, ale to nie jest tak, że to na mnie spływa, tak, tylko to
Tak. Nie, nie, nie.
Mamy różne modele współpracy, przepraszam Marku. Jeden to jest taki właśnie, że nie mamy w zakładzie doświadczenia, tak jak my zaczynaliśmy też, nie? Nie mieliśmy doświadczenia i korzystaliśmy z pomocy innej firmy, ale posiadając licencję na to oprogramowanie, która nam pozwalała na modelowanie, my się jednocześnie uczyliśmy i też my to wsparcie oferujemy, czyli jeżeli będzie ktoś w danym zakładzie produkcyjnym, w danej firmie, to będzie przejmować stopniowo ten model, my tą osobę też jesteśmy w stanie wdrożyć. I jest też trzeci model współpracy, ok, przeszkolenie kogoś, licencja i tutaj wsparcie jedynie merytoryczne, jak sobie z różnymi sytuacjami można poradzić. Także to jesteśmy bardzo elastyczni, jeśli chodzi o ten kąt, ale to trzeba wewnątrz firmy sobie rozważyć, czy warto jest inwestować w te osoby, w ten czas i szkolenia, bo jeżeli jest to sytuacja jednorazowa jakaś, która się zdarza raz na kilka lat, że jakąś inwestycję zrobić, to myślę, że warto jest na zasadzie projektowej skorzystać, a jeśli coś dłużej i tak jak Marek opowiadał o tym, można doskonalić ten model, iść dalej do przodu, to wtedy warto jest zainwestować w tych ludzi, którzy rozumieją, jak to działa.
Natomiast za każdym razem my udostępniamy klientowi taki model, udostępniamy również dane wynikowe z tego modelu w formie, w jakiej sobie klient zażyczy, tak aby zwiększyć też transparentność naszej pracy. Załóżmy, że realizujemy eksperyment, serię eksperymentów, wszystkie dane wynikowe, które taki model wygeneruje, dostarczamy klientowi. Oczywiście nie dajemy im danych na zasadzie masz i rób sobie z tym, co chcesz, tylko my je analizujemy razem z klientem, proponujemy rozwiązania, tak aby osiągnąć określony cel.
I też, żeby tak dobrze to zrozumieć, to nie my tworzymy rozwiązania dla klienta, tylko razem z klientem wypracowujemy, rozważamy te możliwości, które są i modelujemy. Oczywiście z doświadczenia pewne rzeczy możemy też zasugerować wcześniej z innych projektów, co się zdarzyło, ale tak naprawdę to klient decyduje o tym, jakie rozwiązanie sobie wybiera, nie? Jakie ma swoje wewnętrzne możliwości, jeżeli chodzi o te procesy, jakie zbudować.
No bo jest też tak, że klient zawsze najlepiej zna swój proces. My przychodzimy z zewnątrz, tak jak ty mówisz, możemy coś zaproponować, ale te niuanse procesowe, te zależności, to zawsze jest kwestia klienta i to on najlepiej zna swój system. Czy są jeszcze jakieś pytania? 2 minuty.
Dobrze.
To coś, co ja bym dołożył tutaj jeszcze jedną rzecz, bo to są bardzo elastyczne modele. Można z tym środowiskiem naprawdę zrobić bardzo dużo rzeczy. Na to wszystko nie wystarczyło nam czasu, ale tematy jakościowe. Jeżeli mamy zmienną jakość produktów, zmienną jakość komponentów, zmienną dostępność maszyn, to wszystko można indywidualnie zmieniać, a także zmieniać w czasie. Można sobie określić, że z czasem pewne rzeczy będą się zmieniać. Możemy sobie określić na przykład sytuację taką, że poziom awaryjności będzie wzrastał od chwili, kiedy zrobiliśmy TPM-a, PM-kę na tej maszynie, bo ryzyko nam rośnie i musi przyjść pracownik z utrzymania ruchu, tutaj ten człowieczek, który sobie chodził po symulacji, wykonać pewną operację, która trwa określoną ilość czasu i ta maszyna znowu ma. Także tą całą dynamikę, która nam w rzeczywistości występuje, możemy zobrazować. To jest świetny model do tego, jak zanim nasz zakład produkuje, pokazać innym, jak to może działać i zebrać cały zespół SCM, produkcja, jakość do siebie i żeby zrozumieli, jak to wszystko działa. Dziękujemy i zapraszamy do
Dziękujemy bardzo. Jeszcze raz zapraszamy. Oczywiście, jak najbardziej.
Żeby zamiast wizualizować przepływ
też.
Bardzo proszę.
czasu pacjentów,
Jeśli chodzi o szpitale, to mieliśmy nie tyle sam szpital, ale mieliśmy centrum, chyba to Damian robił koronę, nie?
Dzięki bardzo. I możemy jeszcze porozmawiać później w stanowisku kuluarowym. Tam te drzwi, jeśli przejdziemy w prawo, to zaraz pan jest na końcu sali.
Jeśli chodzi o ewakuację, temat ewakuacji, bo są różne okresy czasu, jeśli jest odpowiednia ilość ludzi i
Jak tutaj pan wyjdzie w prawo i na pierwsze drzwi, te drzwi po prawej i tam.
Właśnie kolega budujemy
załóżmy dojdzie do alarmu. W szpitalu to myślę,
Aha.
albo jesteśmy w trakcie przygotowania do budowy, więc
że
Aha.
Bardziej myślę tu albo o wizualizacji pracy bloku,
wydaje mi się, że to może być fajne rozwiązanie.
No, myślę, że warto przetestować.
bo teraz będziemy przygotowywać w ogóle cały segment
Zawsze możemy zrobić
Okej.
logistyczny, całe operacje oraz jakby sobie osobny budynek jest poradni, przepływ pacjentów,
jakiś proof of concept, więc Państwo mogą wtedy zobaczyć, czy jest to dla Państwa jakaś wartość dodana,
Mhm.
przepływ stanu różnych technologii.
czy